Back home to you.
Siemaneczko, z tej strony Norbia, to pierwszy odcinek z Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Dzisiaj gra ze mną Mati. No. I jesteśmy, czekajcie, o, zobaczcie, jest 11 fala. I spróbujemy przeżyć jak najdłużej. <clears throat> Dobra, już idę po ciebie. No Mati, oni tu idą ze wszystkich stron, a ty kurde tam siedzisz i nic nie robisz.
Cześć, z tej strony Patryk. Dzisiaj zagramy sobie w Call of Duty, Black Ops 2 na trybie zombie. Gra mój kolega Nord.
Elo. Jakbyście chcieli wiedzieć, to Mati też nagrywa teraz. Dobra, sobie idę kupić jeszcze piwo.
Zbieram się teraz na ulepszenia. O, dobra.
Dobra, ja już mam wszystkie potki. Widzicie, to jest 12 fala, dopiero już jest tutaj niezła sieka.
Kurde.
Nie wiem, ile będzie trwać te nagranie, ale postaramy się, żeby przetrwać jak najdłużej, nie?
No.
Dobra, ja sobie teraz będę zbierać na ulepszenie, bo już mam wszystkie potki kupione. A ty masz jakieś potki?
Co?
Masz jakieś potki?
No, mam tego Speedcola.
Mhm.
I teraz będę się zbierał na Kurde, hołota idzie, jak widzicie. Dychać brudasem.
Kurde, nie mogę autofokusa wyłączyć, więc mi... Jak będzie tutaj trochę skakać nagranie, to się nie dziwcie, ale nie mogę autofokusa teraz wyłączyć. <clears throat>
O kurde. Ja se idę tego.
O.
Czekaj. Ja se nagrobek kupię.
No dobra. Jakbyście chcieli wiedzieć, to mam Speed Cole, Juggernauta, reanimację i piwo korzenne, czy tam imbirowe. <clears throat>
Już. Idziemy sobie kupić nagrobek.
Dobra.
Żeby jak zginiemy, to żeby jeszcze raz odżyć.
No. A ten...
Bo
O kurde, psy, chodź! Mati, gdzie ty idziesz?
teraz w tej chwili jest taki są psy, będziemy musieli je zabijać.
Tam chodź, tam. No. I wiesz, nie? Przed max ammo sobie bronię zreloaduj, żeby jak najwięcej ammo dostać.
Teraz dobra. Myślałem już, że mi się broń do tego skończyła amunicja, do RPG.
<laughs> I się nie dziwcie, jeśli będzie to czasami cicho, ale my nie umiemy tak cały czas komentować. Dobra, czekaj, czekaj, zreloaduj bronię. Już zreloadowałeś?
Jo.
No to bierz.
Dobra, bierzemy sobie reloada.
Dobra, ja idę ulepszyć RPD.
Możesz sobie ulepszyć?
No.
No dobra.
Dobra. Już. Dobra, chodź do baru teraz. Będziemy kampić. <laughs> Halo, Fokus. Panie Fokus. Proszę się ogarnąć. Jak widzicie, mam teraz ulepszoną broń. Więcej ammo. Szybciej chyba strzela, nie wiem.
Nie wiem,
No teraz sobie blastera będę ulepszał. I wtedy kasteta jeszcze sobie kupię, żeby po prostu, no nie wiem, <laughs> żeby były. A psy ogólnie się przydają, jeśli już masz później, bo zawsze później jest problem z amunicją. No a psy dają właściwie no, cały czas dostęp do max ammo.
jeszcze zobaczymy, nagramy jeszcze jedną część Call of Duty, tego zombie, najwyżej
Jak chcecie, żebyśmy nagrywali jeszcze multiplayera, to zostawcie łapkę w górę. I napiszcie komentarz, że chcecie multiplayer.
Jak się oczywiście filmik spodoba, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie i lajkujcie.
Ej, jest instant, a my seriami, kurde, w te zombiaki napieprzamy. O kurde. Co to było? Co mnie tak ogłuszyło?
Ja rzuciłem tego odłamkowego.
Aha.
Jo. Ty, ja se mogę ten, ja se ulepszę i... Ty, on mi się już nie nagrywa, ten film.
Aha.
A ci się nagrywa?
No tak.
Co? Czemu ci tak długo się nagrywa?
No może ci się pamięć skończyła po prostu. O, czekaj, czekaj, reload, reload. Dobra. Już przeładowałeś, to bierz.
O dobra, idę sobie ulepszyć. Ale głupio, że kurde mi się skończyło w takim momencie.
No. No ulepszaj szybko. No wsadź tą broń.
Przecież ja już mam.
Aha, dobra. No nie masz. <laughs> No bierz już. Już jest. Dobra. Wracaj do baru.
A ci będzie jeszcze nagrywa?
Dobra, teraz jeszcze... No tak. Ulepszamy. No.
To mam dużo pamięć.
No. O kurde. Fuck. Już przez chwilę myślałem, że padniemy, nie?
Jo, kurde, w takim momencie.
Dobra, blastera wyciągam, bo tu się ostro robi. Jeszcze dodam informację. Postaram się, żeby filmy pojawiały się 2 razy w tygodniu. Nie wiem w jakie dni, ale no raczej no będą te 2 filmy w tygodniu. Kurde, reload.
Kurde, straciłem
Już idę.
No, jak oni to robią?
Ty nie możesz stać w miejscu, tutaj trzeba cały czas biegać teraz.
No ja wiem, ale jak ja biegam, to oni mi łapą wtedy robią.
No dlatego jak się z nim gra, trzeba brać Quick Revive.
Ale głupio, że ten filmik mi tak krótko wyszedł. Co może stworzę nowe konto i zagram.
Dobra, ja se kasteta kupiłem.
Z tableta będę nagrywał.
Czary, mary. Dobra. Żyjemy. Ej, a jaki my mieliśmy rekord fal?
Z dwa... Nie. Prawie dwie dychy.
No to pobijemy to teraz, kurde. Gdrzyt. <laughs> Gdrzyt. O, instant. Dobra, Mati, nie strzelaj, bo mamy instanta. Pestkuj po prostu. Jednego strzała. Dobra, kabum.
O, czekaj, ze Speed Colę idę. Kurde.
Ty, Mati, ja nie wiem, czy ja to ugram. Ja nie wiem, czy ja to ugram. Fuck.
Rozwaliłem jak Speed Cola, nie? I straciłem kartę.
Fuck. No. Więc tyle by było z tego odcinka. Fajnie nam się grało. Jak chcecie, jak wam się spodobał film, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i elo.